Nazwa wioski Nadole da się łatwo wytłumaczyć, o ile się rozejrzymy w terenie i ukształtowaniu jeziora Żarnowieckiego, zawdzięczającego swe powstanie lodowcowi, który zarył się głęboko w teren, niby dłoń ludzka wpychająca się w ciasto. Jeśli spojrzeć na wieś z otaczających ją wzgórz, znajduje się ona na dole. W 1908 roku przyjechał do Nadola nowy nauczyciel Józef Piątek. Zapisał w kronice szkolnej. Ludność tutejsza odnosiła się początkowo do mnie z wielką nieufnością. Dopiero gdy się dowiedziała, że ja po polsku mogę, zostały lody przełamane.
Tabaki.
Tak.
Orle, friza walną.
No.
Ty zażyjesz, no w porządku. Porządna białka też zażyje, nie? Dobra tabaczka, słuchaj Ziebko, ale co zrobić? Może byście nam powiedzieli, z czego przed wojną tu na Dolanie żyli? Ile tu było gburów, rybaków?
Rybaków było stałych 12, a te sezonowych było jeszcze, to było, w lecie było 14. Nie? 14, a te dwóch było w Lubkowie.
Mhm. A wiele gburów?
A gburów to było 1, 2, 3, 4. Co my po parę koni.
Aha, czterech po parę koni, jo?
A ci po jednym.
Jezioro Żarnowieckie było zawsze bogate w ryby. Z jego toni wyciągano węgorze, liny, szczupaki, leszcze, okonie, płocie. Od 1912 roku było własnością rodziny Konkolów, u których pracowało kilkunastu rybaków. Wieś nie była jednak wyłącznie rybacka. Lepiej nawet powodziło się gburom, czyli gospodarzom. Uprawiano.